Dzień dobry, witam na kanale. Dzisiaj zajmiemy się problemem niechcianych stron. Po włączeniu komputera włącza się nam właśnie taka niechciana strona, czerwony ekran. Co w takiej sytuacji zrobić, jak wszystkie antywirusy zawodzą, nie możemy sobie z tym poradzić, a jest to denerwujące i nas wkurza. Najpierw pobieramy narzędzie Farbar Recovery Scan Tool. Jest to darmowe narzędzie. Po pobraniu odpalamy narzędzie, klikamy skanuj. Narzędzie sobie skanuje. Efektem skanowania będzie utworzenie dwóch plików tekstowych z naszymi logami. Zawartość tych plików najczęściej, najlepiej skopiować, wkleić gdzieś na forum internetowym i czekać, aż ktoś po prostu nam odpowie i pomoże zlokalizować błąd oraz przyśle poprawny plik z właściwymi logami do naprawy. Dzisiaj możemy skorzystać ze sztucznej inteligencji, która nam pomoże. Zatem przechodzimy do czata GPT, załączamy nasze pliki, wskazujemy, w czym problem i czekamy na rozwiązanie. Jak możemy zauważyć, sztuczna inteligencja znalazła problematyczny wpis, przygotowała nam skrypt naprawczy do FRST. Dalej postępujemy zgodnie z instrukcją, jaką czat GPT nam tutaj przedstawił. Tworzymy plik tekstowy fixlist, kopiujemy wygenerowany kod, zapisujemy. Ważne, aby ten plik był zapisany w tej samej lokalizacji, w której mamy dwa pozostałe pliki, z których wcześniej korzystaliśmy. Następnie przechodzimy do naszego narzędzia i klikamy przycisk napraw. Po zakończeniu naprawy komputer zostanie uruchomiony ponownie jeszcze raz i problem z niechcianą stroną powinien zniknąć. Tak się też stało po odpaleniu komputera ponownie. Niechciana strona już się nie włącza, problem zniknął. Jeżeli filmik się Wam podobał, zachęcam do subskrypcji, do pozostawienia łapek w górę. Możecie też w komentarzach pisać swoje uwagi i czy w Waszym przypadku też ten sposób zadziałał. Pozdrawiam.